Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Płusa i zapraszam na kolejny odcinek HR z Plusem. Moim Państwa gościem jest Paweł Pyrlik.
Dzień dobry, cześć Piotrze, dziękuję za zaproszenie.
Cześć Pawle, cześć Pawle. Pawle, chciałbym się zapytać, ponieważ jesteś Headem of Operation w firmie Tutlo, firmie, która dostarcza usługi językowe, szkoła językowa. Jak wygląda rynek szkół językowych teraz w Polsce?
Jak wygląda rynek szkół językowych teraz w Polsce? No tak naprawdę on jest, myślę, że bardzo zdywersyfikowany. W tym sensie mamy wiele takich szkół, które prowadzą lokalnie biznes. Są to, nazwijmy to, tradycyjne szkoły językowe, tak, które mają kilka lokalizacji w różnych miastach. Mamy też dużo lektorów czy native speakerów, którzy prowadzą własną działalność. No ale też właśnie jest coraz więcej firm takich jak my, czyli takich trochę platform, które no, zmieniają ten rynek tak naprawdę. Czyli to jest, ja patrzę przez pryzmat Tutlo nie jako szkołę języków obcych, szkołę języka angielskiego, bo to tak naprawdę wydaje mi się, że to było bardzo złe określenie na Tutlo, bo to jest tak naprawdę platforma i ten schemat uczenia jest inny niż w tradycyjnej szkole językowej.
No właśnie, na czym polega ta innowacja? Bo mamy coraz więcej innowacji na rynku HR-owym i na czym polega właśnie innowacja, jeśli chodzi o waszą politykę, wasz biznes?
Pewnie. Jak to wygląda? Innowacja polega na tym, że jak w tradycyjnej szkole językowej, czy tak jak w szkole, masz zajęcia, do których ustalone godziny, przychodzisz na miejscu najczęściej do jakiegoś budynku, masz jednego lektora. No i ten kurs jest bardzo długi, musisz się do niego dopasować. W Tutlo ten proces wygląda zupełnie inaczej. Przede wszystkim zajęcia są online, zajęcia są krótkie, możesz je zrealizować w każdym dogodnym terminie. Przez to, że to jest platforma, na której są lektorzy, na której ty jako uczeń możesz się połączyć i po prostu odbyć lekcję. Jest to przystępne, jest to na pewno bardziej takie innowacyjne w tym kontekście, że ten uczeń nie musi zrobić takiego wysiłku, żeby gdzieś iść, zaplanować to. Może to w każdej dowolnej chwili zrealizować tą lekcję, może sesję, czy to z native speakerem, czy to z lektorem. Nie musi tego planować, nie musi gdzieś iść, tylko po prostu odpala tablet, telefon komórkowy, laptop, nawet w przerwie w pracy i robi 20-minutową lekcję, no i to wszystko. I tak naprawdę może zrobić ich ile chce i kiedy chce.
Sprawdza się tego typu metoda i Polacy są gotowi na tego typu innowacje?
Myślę, że jak najbardziej tak, co też pokazują nasze wyniki, ilu mamy klientów i ilu klientów nam zaufało. Myślę, że dużym tak naprawdę czynnikiem, który wpłynęło na to, no to też była pandemia.
Ludzie przyzwyczaili się do tego, że coraz więcej aktywności i coraz więcej jakby różnego typu zajęć jest prowadzonych w formie online, czyli nie muszą gdzieś iść do jakiegoś budynku, nazwijmy to tak offline'owo, tylko mogą po prostu odpalić czy to jakąś platformę i po prostu zrealizować zajęcia. I tak, to na pewno się sprawdza, jest to zdecydowanie bardziej elastyczne dla tego użytkownika, dla tego klienta. No i jak to wszyscy mówimy, czas to pieniądz, <laughs> więc też ci klienci po prostu widzą, że mają z tego korzyść, taką namacalną korzyść. No a z drugiej strony przez to, że jest to nowoczesna forma, że przez to, że jest to platforma, przez to, że mogą zaplanować sobie tak naprawdę te swoje sesje, te swoje zajęcia w dogodnym czasie, no to pojawia się ta regularność, pojawia się to, co często w tych tradycyjnych formach uczenia jest problematyczne, czyli dopasowanie mojego grafika pod lekcję angielskiego, co bardzo często doprowadzi tak do tego, że po 3-4 miesiącach decydujemy się, no nie, no to muszę zmienić swój grafik, muszę przestać, a tutaj tak naprawdę cały czas jesteśmy bardzo elastyczni, możemy dopasować sobie te zajęcia do tego, co chcemy, więc to na pewno się sprawdza i myślę, że tym bardziej będzie się sprawdzać w przyszłości.
Pawle, ale czy tego typu szkolenia są w ogóle popularne, jeśli chodzi o firmy? Bo rozumiem, że waszym klientem jest też klient indywidualny, ale jak to wygląda wśród firm i czy pomaga to w rozwoju firm?
Mhm.
W jaki sposób podchodzą do tego firmy?
Jasne. Myślę, że to dopiero się zaczyna. Tak naprawdę myślę, że to jest też melodia przyszłości. Mamy klientów, tak nazwijmy ich korporacyjnych, którzy korzystają z tego typu rozwiązań. Czy to z różnego typu szkoleń. To niekoniecznie z języka angielskiego i to niekoniecznie współpracują z nami, ale też jest coraz więcej takich benefitów, które firmy wprowadzają na to, żeby jakby rozwinąć swojego pracownika. Natomiast myślę, że to jest coś, co też musi przyjść, bo ja tutaj <laughs> dam porównanie do czwartkowych, owocowych czwartków. To jest jakiś tam benefit, który teraz jest i to jest, <laughs> jakby wszyscy go znają i czasem się nawet śmieją. Natomiast jak wiele pracowników wskazuje, tak naprawdę dla nich najistotniejszy jest rozwój. Więc żeby zatrzymać tego pracownika, firma powinna zainwestować w jego rozwój, w jego rozwój jego kompetencji.
Więc tak naprawdę małym nakładem firma może zapewnić to, że pracownik ma dostęp do platformy, może się uczyć języków, może mieć dostęp też do wszelkiego typu innych szkoleń. Jest coraz więcej też firm, które też oferują takie benefity, czy to platformy do nauki programowania, czy innych rozwiązań. Więc to jest na pewno coś, co przyciągnie tych pracowników i co będzie realnym benefitem dla pracowników różnych korporacji.
Macie jakiś ranking, karty medyczne, karty sportowe, owocowe wtorki i czwartki to na pewno pierwsze trzy benefity, których pracownicy już znają na pamięć, a nauka języków, na którym może być miejscu według Was?
To na pewno. Znaczy myślę, że tak. Myślę, że to jest coś, co nie jest jeszcze bardzo popularne. Myślę, że wiele korporacji na pewno ma tego świadomość i sam byłem w takich miejscach, gdzie był ten benefit na przykład języka angielskiego, tylko że on był jakby w takiej tradycyjnej formie, że był lektor albo kilku lektorów wynajętych na całą firmę, no i można było się umówić, no i tak naprawdę cudem było znalezienie wolnego terminu przez tego lektora. Natomiast czy to jest taki benefit, który jest w tym momencie popularny i dostępny jak <laughs> owocowe czwartki? No niestety nie. Myślę, że to jest znowu coś, co przyjdzie. Oczywiście są firmy, które to mają i które to oferują, które też z nami współpracują. Natomiast myślę, że coraz więcej firm musi sobie zdać sprawę z tego, że inwestując w taki benefit, inwestuje w rozwój całej organizacji, też swojej.
Jeśli chodzi o benefit w postaci języka, na pewno ma jakiś impact na wysokość wynagrodzenia dla pracowników.
Mhm. Oczywiście.
Macie jakieś dane, których możesz się podzielić? Jaki to jest, nie wiem, mam poziom A1, osiągnę poziom B1, ile więcej będę zarabiał u pracodawcy, jakie to są dane?
Tak. Patrząc na wyniki bodajże z 2021 roku, no to mediana zarobków pomiędzy tą grupą, która jest na poziomie początkującym języka angielskiego, a tą grupą, która jest zaawansowana, to była różnica bodajże 3000 zł brutto. Co jest znaczącą różnicą, biorąc pod uwagę polskie realia. No i to też pokazuje, jak ten język angielski może dużo, dużo dać i dużo zmienić. Ja też patrzę na to jakby z dwóch perspektyw, bo sama ta różnica to z jednej strony wynika z tego, że ktoś zna angielski i przez to ma możliwość dostania lepszej oferty pracy, no ale jest też drugi ten aspekt, że tak naprawdę wiele pracowników inwestuje wcześniej w siebie po to, żeby mieć tą znajomość angielskiego, no i przez to też mając te kompetencje, to jest oczywiście zbiór tych kompetencji, dostają lepsze oferty pracy, no bo też w tym jest angielski i dzięki temu mogą po prostu więcej zarabiać.
Może tutaj też przyczyna jest tego, że pracodawcy nie korzystają tak często z tych językowych szkoleń, bo uważają, że jeżeli podniosą te kwalifikacje, to zaraz pracownik przyjdzie i powie, Potrzebuje większego wynagrodzenia.
Być może, natomiast wydaje mi się, że tak naprawdę to jest coś, wydaje mi się, przed czym my stoimy jako <laughs> generalnie kraj. Coraz więcej będziemy, tak przewiduję, oczywiście to jest jakieś moje przewidywanie, że coraz więcej będzie tego angielskiego w pracy. Jednak coraz więcej firm też eksportuje swoje towary, jest współpraca międzynarodowa. Coraz więcej mamy też korporacji w Polsce, które tutaj zakładają też swoje SSC, BPO-sy. No i bez tego angielskiego, że tak powiem, no się nie obejdzie. Natomiast też wracając do twojego pytania, tak wydaje mi się, że inwestując w pracownika i w jego rozwój tego języka angielskiego, tak naprawdę ten pracownik będzie, myślę, że bardziej wdzięczny organizacji. I jeżeli za tym też pójdzie rozwój i tak naprawdę poszerzenie obowiązków, no to to jest tylko zysk dla pracodawcy. Że to nie jest tylko zysk dla pracownika, ale dzięki temu przed tym pracownikiem otwiera się wiele ścieżek, wiele możliwości, które mogły być niedostępne wcześniej ze względu na na przykład brak znajomości czy za niską znajomość języka angielskiego.
Rozumiem, Pawle. Pawle, nie samym angielskim szkoły językowe stoją, więc mam pytanie, czy popularne są też inne języki i które są najbardziej popularne, z którymi się najbardziej spotykacie z zapytaniami i czy wasza platforma też świadczy naukę w innych językach?
Nie sam. Mhm. To zacznę od końca. Na razie skupiamy się na języku angielskim, bo tutaj jest jeszcze dużo do zrobienia i gigantyczny potencjał. Natomiast jak najbardziej tak. Oczywiście takie języki jak niemiecki, ze względu na fakt naszego największego partnera handlowego, czyli Niemcy, no to to jest jedna z takich kluczowych umiejętności oprócz języka angielskiego. Też pojawia się francuski, hiszpański, no ale też są takie języki może bardziej egzotyczne, jak na przykład chiński. Teraz też coraz więcej jest tej wymiany handlowej pomiędzy nami a rynkami azjatyckimi, więc to też się pojawia czy to w ogłoszeniach, czy też jest wymagane przez pracodawców.
Okay. Jeżeli byśmy odwrócili rolę i byłbyś na miejscu HR menadżera albo osoby, która podejmuje decyzję, ok, myślę, że mam środki do tego, żeby uruchomić kolejny benefit, od czego powinna taka osoba zacząć w poszukiwaniu jakby uczelni, szkoły, może takiego rozwiązania, jakie wy proponujecie?
Mhm.
To jest moja pierwsza część pytania. A drugie pytanie, jak do tego się profesjonalnie przygotować, jak porównać sobie szkoły, no bo szkół mamy na rynku polskim bardzo dużo, różnych technologii, różnych doświadczeń, jak do tego się zabrać?
Mhm. Myślę, że zacząłbym od Tej drugiej części twojego pytania, jak do tego się zabrać, no przede wszystkim trzeba zmierzyć potrzeby i zacząć od tego, czego faktycznie potrzebujemy, jaką mamy organizację, jaką skalę. Pewnie wiele pracodawców mniejszych stara się w tym momencie wybierać, zawrzeć jakiś kontrakt z jednym lektorem, no bo pewnie będzie to wystarczające. Jeżeli chodzi o korporacje, bardzo często, przynajmniej z tego co słyszałem, to są też kontrakty z jakimiś tam szkołami językowymi. Natomiast tak naprawdę, no znowu nie chcę tutaj <laughs> przechwalać się i chwalić naszej organizacji, ale tak naprawdę na te wszystkie problemy, no to my możemy odpowiedzieć, bo niezależnie czy to będzie duża organizacja, czy mała, no to mając platformę jesteśmy w stanie, mając taką ilość lektorów, którą mamy obecnie na platformie, jesteśmy w stanie po prostu odpowiedzieć na te potrzeby. Też co do twojej pierwszej części, co jest istotne, wydaje mi się, że dla tego pracodawcy w kontekście właśnie tych benefitów, zastanowienia się, czy ten angielski jest naprawdę pomocny. Tutaj jest kilka aspektów. Ja bym zaczął od tego, że przede wszystkim ten pracodawca musi się zastanowić, czy faktycznie ten angielski jest mu potrzebny, tak, w organizacji. Jeżeli mamy wymianę handlową, jeżeli chcemy eksportować, importować produkty, no to odpowiedź jest prosta. No, w 90% przypadkach tym językiem kontaktu będzie język angielski. I teraz spotkałem się z tym, że pracodawcy mówią, ok, to zatrudnię jednego pracownika, który tam będzie rozmawiał po angielsku i będzie wszystko w porządku. Będę prowadził eksport, będzie to temat załatwiony. No ale to nie jest prawda, bo tak naprawdę, żeby zawierać kontrakty, żeby prowadzić ten biznes na co dzień, też w języku angielskim, to bardzo często wymaga tego, żeby też zarząd, żeby wiele komórek, departamentów posługiwało się płynnie tym językiem angielskim, tak żeby on był zrozumiały i żeby można było się spokojnie dogadać. Więc to jest myślę, że pierwsza część, na którą pracodawca musi odpowiedzieć. Kolejną taką rzeczą jest, myślę, że to skala organizacji. No jeżeli organizacja działa międzynarodowo, w tym kontekście, że ma wiele oddziałów rozsianych po całym świecie, no tutaj też jest odpowiedź prosta, że ten angielski jest potrzebny i prawdopodobnie no będzie to wymagane, żeby ten kontakt był w języku angielskim i żeby dogadać się pomiędzy ludźmi pracującymi w różnych częściach świata, no to nie unikniemy tego. I trzecia część jest też taka, że to jest też jakieś tam moje doświadczenie, że jest ileś takich pracowników, którzy pracowali w jakichś międzynarodowych organizacjach, posługiwali się językiem angielskim i chcą to utrzymać.
I żeby zwiększyć atrakcyjność mojej firmy jako pracodawcy, też taki benefit w postaci kursu języka angielskiego jest istotny, bo to pozwala temu pracownikowi, doświadczonemu pracownikowi, utrzymać ten poziom języka angielskiego, dalej się nawet w tym języku angielskim rozwijać, pomimo tego, że na co dzień może on nie mieć kontaktu z tym językiem w sytuacjach biznesowych. No ale to jest też bardzo ważne, bo z perspektywy tego pracownika on czuje, że dalej się rozwija. To nie jest tak, że ta umiejętność jest jakoś zapomniana, tylko cały czas jest rozwijana i to tak pokazują te wszystkie badania, z perspektywy pracownika to jest tak naprawdę najbardziej istotne, żeby te benefity coś faktycznie dawały.
Bardzo dziękuję za pogłębioną odpowiedź. A Paweł, podejrzewam, że aby realizować swoje usługi, musicie mieć tysiące, setki albo tysiące lektorów. Jak rekrutuje się tego typu specyficzne zawody?
Tak naprawdę w tym momencie tak, mamy powyżej już 1000 lektorów u nas na platformie. To są zarówno osoby, które są polskimi lektorami, jak i też native speakerzy z różnych części świata. Jak się rekrutuje? Tak naprawdę tych sposobów jest bardzo wiele. Od jakichś takich bardzo znanych i popularnych, jak wszelkiego typu portale do wstawiania ofert pracy, ale też tutaj jednak ta społeczność, wydaje mi się, że lektorów jest dość mocno, może nie tyle zżyta, ale są tam jakieś wszelkiego rodzaju relacje, więc tak programy poleceń na przykład to jest jakaś forma, która też widzimy, że działa. To też jest oferta, z którą możemy wyjść na przykład do jakichś nawet szkół językowych, które zrzeszają jakąś grupę lektorów i też możemy z nimi współpracować. To tak naprawdę tutaj nie ma jednej ścieżki, jednej odpowiedzi, tylko tych kanałów rekrutacji jest wiele. I no to też nie jest tak, że tylko jeden kanał i on daje niesamowite rezultaty, tylko musimy tak naprawdę mieć ileś ścieżek, żeby faktycznie zapewnić tych lektorów u nas na platformie.
Bardzo dziękuję, Pawle, za wywiad. Niestety czas nam się kończy. Życzę powodzenia w biznesie. Moim Państwa gościem był Paweł Pyrlik, Head of Operation firmy Tutlo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Piotrze.